Hejo, witam Was w kolejnym cudownym openingu paczki z gildii. Moje ręce to znowu jakaś porażka, ale to nieważne. Polecam pocztę. Super dziura, mam nadzieję, że nic nie uszkodzili. Ale ogólnie no to otwieramy. Okej. Okay. <clears throat> Sorka za mój głos, ale przed chwilą wróciłam do domu. I wyciągamy. Folia zdjęta, więc weźmy się za mangi, co kupiłam. Więc pierwsza manga to jest Gwiazda spadająca za dnia. Kupiłam sobie czwarty i piąty tomik. E, wszyscy mówią, że ta okładka najmniej im się podoba, a mi się podoba ta okładka, w sensie jest ładna. O. Czwarty i piąty. Mi się ta piąta okładka nie podoba, w sensie ten zielony tak, tak średnio. Teraz tak, mamy Orange. Dwa tomy, piąty i szósty, czyli już cała historia. Będę <laughs> kończyć i zobaczę, jak to się skończy. Okładki jak zawsze są mega śliczne. Ok. I ostatnia manga to Perfect World, e, trzeci tomik, który wyszedł jakieś <laughs> dwa tygodnie temu i ja dopiero go zamówiłam. Ale jest także super. Uwielbiam tą mangę, jest cudna, ta okładka jest cudna, śliczna jest naprawdę. Kocham, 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 kocham. I zobaczę, co się teraz w niej stanie. Więc ułożę i zaraz wracam. Więc tak wyglądają moje zakupy. Jeżeli jakieś dźwięki w tle słyszycie, to sorki. E, pięć mang, takie cudowne serie. Wszystkie to są <laughs> romanse. Wszystkie wam polecam. Wszystkie, wszystkie, wszystkie. E, no i to tyle w sumie. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Możecie pisać, co chcecie zobaczyć jako następne. I pa!